Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you.
Witam wszystkich na mojej pierwszej serii na moim kanale Kotka. To będzie seria The Sims trzy. Ona będzie ogólnie nianią i będziemy dochodzić do poziomu dziesiątego. Planuję w sumie tak zrobić, żeby każdą tak prawie karierę zrobić tą, w sumie nie karierę, tylko e, to się nazywało, e, chwila, to się nazywało? Profesję, no. No i ona w tej serii będzie właśnie nianią. Ja już w sumie zrobiłam jeden dzień i ogólnie ten film będzie trwał tylko jeden dzień każdy, więc myślę, że będzie spoko. Um, ogólnie ona ma cechy urodzona kucharka, dobra, rodzinna, opiekuńcza i przyjacielska. Tu w ulubionych dałam jej po prostu to, co, na co miałam ochotę. No i w sumie nie wiem, czy inne karierę będę też tą samą simką, czy będę inną, ale na razie zaczniemy od niani i będzie właśnie tak to wyglądać. To jest jej domek. Ogólnie domek ma w Bridgeport, bodajże tak się nazywa to miasto. Ja wam pokażę. To jest to miasto, miasto wampirów. No. Tu będzie właśnie tworzyła swoją karierę niani, bo ona ogólnie przeszukywała różne ogłoszenia, ale no nic jej nie podpadło, nic, no, albo, albo nie, nie chcieli na interview. Stwierdzili, że ona się nie nadaje. To stwierdziła, że a, może znajdzie jednak jakąś profesję i spróbuje jako, jako niania. No i niania jej wyszła. Pierwsi ludzie byli oczywiście zadowoleni. Gdy przynieśli swoje dzieci, potem jak je odebrali, to było spoko. Chciałam właśnie spróbować i nie wiedziałam, czy w ogóle będę tego nagrywać, ale stwierdziłam, że może być to ciekawe, coś nowego, bo na YouTubie tego nie ma za bardzo, z tego co patrzyłam. No nie za bardzo to jest, chyba że z The Sims cztery czy coś takiego mają, ale The Sims trzy akurat tej kariery nie mają, a ja właśnie chciałam zawsze przetestować do końca, jak będzie wyglądać dziesięć, dziesiąty poziom, już ostatni ten poziom niani, więc stwierdziłam, że to będzie fajne, jeśli właśnie nagram jak, jak te poziomy w ogóle wyglądają. Taki można powiedzieć, że second look, nie first look, bo first look to jest jak gra dopiero co wychodzi, a to jest taki bardziej second look, czyli że jak kariera, taka kariera właśnie wygląda. No więc spotykamy się rano, jak jeśli mi coś przypomni, co, Co nie pokazałam Wam, to, to od razu pokażę, wypowiem i tak dalej. Tu jeszcze chciałam tylko pokazać ten taki jakby kącik dla tych dzieci, które tu będą przychodzić i ci rodzice to będą zostawić. Tu nawet mają zabawki. Oczywiście używałam kody, ale zmniejszyłam jej do tysiąc, żeby miała tylko tysiąc, ale ona już coś tam wydała. Jeszcze przyszedł ten w ogóle, bo mam skok w przyszłość, ten dodatek i przyszło mi to, ten, ten taki teleport, że można iść, skoczyć w przyszłość. I ja to usunęłam i dlatego trochę kasy miała, a jeszcze zapomniałam jej dokupić, a już zmieniłam jej właśnie do tego tysiąc z tych funduszy rodzinnych, więc będzie tak powoli zarabiać, ale to nie akurat ta seria nie ma żadnych zasad, nie ma właśnie, że nie można używać kodów czy coś, po prostu to jest taka moja seria. Myślę, że bo to będzie tylko takie testowanie właśnie takiej kariery, jak to wszystko wygląda. To ma taki swój salonik w sumie, taką swoją część, tu kanapa i telewizor, nic więcej nie potrzeba. Tu ma taką ma mini, mini jadalnię, tu ma kuchnię, tu ma tylko mikser, bo zawsze dzieciom można zmiksować jedzenie własne i można im dać i to zawsze myślę, że będzie to zdrowsze właśnie dla nich. No jak będę miksować hamburger, ale sałatkę czy coś, to tak. No i tu jest dla dzieci, no łazienkę ma taką, tu ma kibelek. No i oczywiście tu łóżko i ogólnie pokój zablokowany, że dzieci tu nie wejdą, nikt tu nie wejdzie, ona tylko ma dostęp, bo to jest taka jej strefa, taki zon tylko dla niej. Ma komputer, lustro ma, tu ma w sumie szafę, to jak w sumie w każdym pokoju powinno być. No, więc widzimy się rano. Dobra, to już jest rano. No już będzie zaraz wstawać. No już ma w sumie na full spania, więc nie musi więcej spać. W ogóle głupia sytuacja, nie przedstawiłam jej imienia, ma na imię Nina Towarek i to będzie się nazywać w sumie Niania Nina. Także było N N. Będziemy tu ją myć. Jeśli się ten załatwi, wodę nie spuściłaś, kobieto. Mam nadzieję, że to będzie takie bardziej mniej, że będę się denerwować właśnie w czasie takiej rozgrywce jak właśnie ten challenge. Challenge jakoś mi chyba trochę przyrastają, ale nie, nie znaczy, że nie będę grać te challenge, jednak będę, nie? Zaczęłam, to muszę skończyć. Tu możesz zjeść gofry sobie. No. No i myślę, że ten pokoik jest uroczy. I ona ma ogólnie pierwszy poziom, opieka dzienna. Jest amatorką opieki do dzieci. I ma na razie stypendium sto simoleonów na tydzień, więc nie jest tak źle. Od dziewiątej do dziewiętnastej. Ciekawe, czy te godziny się później zmieniają, bo ja chyba miałam tylko do drugiego, trzeciego poziomu i już potem albo rozgrywka mi się znudziła i tworzyłam nowe simy, albo coś, zawsze coś mi się Zawsze co innego było. Ty miałaś jeszcze bodajże rachunki do zapłacenia. Musisz się zapłacić, bo potem przyjdzie komornik. No i możesz od razu to segregować. I zmienimy ten twój strój, bo nie chcę ten strój, chcę normalny strój. Później jeszcze, a miałam chyba je stworzone nawet. Ja stroje. To weźmiemy strój drugi. Bo w tej pierwszy już miała. No nie chcę, żeby ona po prostu w tym chodziła. Nie podoba mi się w ogóle. Znaczy na za dwie godziny. A czemu ona piątek ma wolny? To bez sensu. Ja myślę, że te dni wolne po prostu będę przeskakiwać, bo to tylko test, a ona w piątek, sobotę, niedzielę nic nie będzie robić. Więc po prostu będę prowadzić rozgrywkę prywatnie, a zacznę po prostu od kolejnego poniedziałku, żeby pokazać, jak to, to dalej idzie. Jej obowiązki ma ogólna opieka, przyjaźń z dziećmi, nagle sytuacje, czyli na przykład no, mały się zesra, to trzeba szybko interweniować. Takie szmery, bajery. Wiem, że chyba... O, w sumie nie będę sprzątać za ciebie, sprzątaj sama. W sumie z tego co wiem, to właśnie będą te yy, dzieci będą trochę większe, będą nastolatkowie, to już może przechodzić jakoś tak. Nie pamiętam dokładnie. No jak mówiłam, do trzeciego poziomu max doszło mi. Rozgrywkę zmieniłam, bo od razu mi się ta znudziła. No nie jest taka... Myślę, że niania ruda właśnie będzie fajnie pasować do, do tego second looku. Ma oczywiście też drzwi garażowe różowe i ma samochód. Musiałam jej kupić samochód, bo jednak jak w weekend będzie chciała gdzieś coś pojechać, na zakupy czy coś, czy do spa, to zawsze może pojechać. W sumie może piątek wam nagram, a sobotę, niedzielę już po prostu odpuszczę. Zobaczymy też, jak to będzie. No nie chcę też, żeby było, żeby się nic nie działo. Chyba przyszli ci sami, no. To co wtedy? Przyszedł ten gościu, Rich, Rich Striker i ona, ta wampirka. I oczywiście on się z jej zabujał już, bo jakby nie. Dobra, co ty przy dzieciach musimy robić? Czemu ty zmieniłaś te ciuchy? Musisz się zmienić na tamte. Eee, a jak ma tutaj? Jest w takim sobie nastroju. Jest samotny. No, już teraz nie będziesz samotny. My się temu zaopiekujemy. Tu może płaskotujemy, pościskamy. A ona co? Ona jest w okropnym nastroju. Bardzo głodna, więc ją zaraz damy tutaj. To jest ona? Tak. Widzisz? No, nawet krzesełko wie, że ty jesteś głodna. Już od razu twoje imię jest. No, bo najpierw się nim zajmę, bo nim jest najmniej. No, zaraz ci damy jeść, mała.
To chyba są wszystkie zabawki, jakie mogłam wykupić właśnie z tego.
Aviturga. No.
O, ci kasa poszła. Coś o czymś nie wiem? Coś tu kupiłeś potajemnie?
Mm.
Kiedy ja nie patrzałam? Co? Przyznaj się. No bo on już jest chyba okej. Jest trochę głodny. No jak to trochę jesteś głodny, to jeszcze trochę poczekasz, wiesz? Ogólnie graficznie tak dziwnie się tu gra. W czwórce jest tak wszystko ładnie, gładko, można tak powiedzieć. Tu nie. Uda ci te, można podać jedzenie. A, jest, jest śniadanie, więc można ci te gofry podać. Miksujemy ci te gofry. No już. Cii. Ale nie musisz krzyczeć, zaraz ci dam. No, że mama cię nie wychowała teraz. Niny. Nina musi cię wychować tutaj. Żebyś nie ryczała, nie krzyczała do jedzenia. A więc dobrym nastrojem. A jakiś ma problem dzisiaj. Zły dzień?
Dalila.
No i smacznego. No nie możesz słuchać tych krzyków. No jednak jesteś rodzinna, ale nie możesz. A niestety, no trudno. No ten teraz się robi głodny. Bardzo głodny. No ja mu możemy dać butelkę.
Oh, Gashumi Niki Fraloka.
Wiem, że to trochę nie fair, ona dostała jednak normalne żarcie, a mleko. Ale jemu to chyba będzie tak obojętne. Tylko dzieci. Dzieci mu obojętnie, co im się daje do jedzenia.
Kinakala.
Mnie to już by było ciężej. No ja na razie możesz poglądać telewizję. No i tak oni jedzą sobie. No wiem, że to jest przez moją simkę zrobione, bo jak? Ona jest najlepszą kucharką ever. I ogólnie też chcę jej podwyższać poziom gotowania. Bo też jest mała właśnie cecha urodzona kucharka. I chcę jej podwyższać tą cechę. No już ma w sumie cechę, umiejętność. No już ma drugi poziom, tu ma charyzmę. Chociaż charyzma jej niepotrzebna, ani logika, ale...
Nabla.
No rzeczywiście zrobię, jak będą jakieś babskie właśnie profesje, no to myślę, że chyba nią będę robić i stworzę jeszcze faceta i na przykład jak będzie strażak czy coś, to po prostu zrobię do tego faceta i on będzie testował. Nie wiem, może to tak jakoś zrobimy. I tutaj jeszcze chyba może w tym samym mieście. To jest jednak duże miasto, więc kariera będzie na pewno lepsza. Dobra, co ty chcesz? Brzydko pachnie. O Jezus. Gdzie to jest?
No i pieluszka i potem możesz zaatakować pazurem. O, tu macie plus, bo tu mam po polsku, tu był wybór, żeby w ogóle The Sims trzy, jak się wybiera, to jest wybór, że po polsku, a nie, że automatu daje ci na angielski. Też jeden dodatek miałam właśnie kupowany w Wielkiej Brytanii, a resztę miałam w sumie w Polsce.
Alaka? Oh.
Też Simsy to mam już strasznie długo.
Ribiraga? Oh. Oh, Nipa.
Ona coś chce?
Nipa Nipa.
Nieco więcej zabawy. No to spoko, tutaj cię odłożymy. Zajmiemy się tym smrodem. Gdzie ty tu masz? Gdzie ty masz tu zmień pieluchę?
Hanuki.
Ślepa jestem? Pewnie zapewne tak. Czemu nie ma zmień brudnej? Przecież on wyraźnie ma brudną. No, nie wchodzę w to. Przecież co? Jak ty jesteś brudna? Przecież przed chwilą zmieniałam ci to.
Asi Mali.
Cuchnie. Ale jak, ja, ja, ale jak?
Chilaka.
No i teraz jest brudną, tak? A komunikator już pokazywał, że już śmierdział.
Rigobu. Oh.
No spoko. A bo on się bawi świetnie, więc może go odłożyć. Teraz trzeba się tą zająć.
Mm.
Cuchnące w, w trochę, jak to, co to pisze? Blisa miała mały wypadek i okropnie cuchnie. No to właśnie o tym mówię, o tych właśnie interwencjach. To było, o nagłe sytuacje. Myślę, że to jest to, chyba że, nie wiem, dotkną czegoś i się poparzą czy czymś, nie wiem, ale też nie wiem, czy to jest możliwe w tych Simsach, bo tutaj raczej mało realistyczne jest.
Hanuki. Magudi Baba.
Co, znowu cuchniesz, o co ci chodzi? Podrzucaj ją i możesz ją zostawić. To się nazywa profesjonalna opieka, nie? Ale zobaczycie, oni będą zadowoleni. Rodzice będą zadowoleni.
Ila.
W świetnym nastroju też. Nie coś przekąsi, a ty nie za dużo żresz? Człowieczku? W sumie możesz się z nim pobawić? To dziwne, że facet bawi się lalkami. No okej, no. Po prostu zabawki to nie są, nie? Nie mogą sobie wybrać, co chcą. Co ty chcesz od niego? Chcesz podrzucić? No dobra, niech ci będzie.
Tabrisi? Oh.
Nie wiem, czy one mają tutaj włączone wolną wolę. Zaraz sprawdzę. Jak to było? Włącz starzenie się. No tak, mam, na długie. No bo to jest tylko test, więc tu nie zależy na tym. Gdzie było to, no?
Wampiry. A niby są wampiry, ale to chyba nie wiem, czy to nie jest właśnie w rodzinie? Wyłącz aktywną rodzinę z systemu osobi-, osobistość mnie akurat nie obchodzi. A może być nawet gwiazdą niań, chce być. A tu jest wolny, poziom wolnej woli. Wolna, wolna wola duża. Zwierzaków też. No to ma wolną wolę. Niech ma.
Reklida!
Też nie będę niej wszystko robić, nie?
Hanufi.
No nie możesz zostawić jej. Przecież ona się teraz bawi. Tak? Możesz ją zostawić? Czy nie zostawisz? Nie, nie zostawisz. No dobra. Niech ci będzie.
Hasi Malim.
Może włączę muzyczkę? No nie chciałam tego wziąć. Chciałam włączyć muzyczkę. Mogę? Co, nie mogę muzyczki włączyć? O co chodzi?
Zuba, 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 Zuba.
O co chodzi, no? A, mogę. Ale na niskie.
So
I może niezależna? Fajne nuty są właśnie niezależnej.
Mm.
Odkryłam to, co co chcę wyrzucić. Dobrze. Recycling. Najważniejszy. Trzeba. Do naszej matki natury. Coś masz? Jakąś pocztę? Nie, nie masz nic. Możesz przekazać jakieś datki na coś. Jak na razie to nie jest tak źle, bo jest tylko ich dwóch i oni nie są tacy wymagający. A nie coś przekąsi. To poczekam, aż wy nie będziecie chętnie coś chcieli przekąsić, tylko będziecie głodni naprawdę. O, no właśnie, nie posprzątałaś tego. No nieładnie. Takim syfiarzem być. A właśnie, jak to tam u ciebie? No toalety niby ci się... No niby ci się chce, ale niby ci się nie chce, tak jest na pośrodku. Zobaczymy, jak przyjęciecie tą serię. Będzie coś nowego. Będę planować ogólnie różne jakieś takie inne robić, niż jakieś challenge czy coś, co jest na YouTubie często. Coś nowego, coś innego. No, jak ładnie czyścisz kibel, pięknie. Nie zdziwcie się, jak będzie mi się cięły czasami te Simsy i nagle się zmrożą.
Yark, Chubana.
Już tak mam, ale kiedyś miałam gorzej na starym laptopie. To była tragedia, że grafika wariowała, tu się jakieś przyciągały różne, to na moim starym kanale nawet mam filmik o pomoc, jak to właśnie zrobić. To właśnie niby było właśnie z kartą graficzną coś nie tak chyba.
Teraz już tego nie mam. No i ogólnie się tak cięło, jak ja grywałam kiedyś seriale simowe, to było jak to się cięło, jak te simy stawały.
Arishlo.
Ciężko było cokolwiek przerobić, jakoś zrobić, a jeszcze to nie byłam taka, można powiedzieć, profesjonalna.
Ila.
Nie umiałam, też miałam inny program do przerabiania, to było Camtasia, Camtasia Studio? Jakoś tak, Camtasia Studio osiem chyba. Chociaż nie pamiętam, w tych czasach może jeszcze było siódemka czy jakoś tak. A nagrywałam, u, może z sześć lat temu, siedem. Ciężko było właśnie z tamtym. Co ty trzymasz? No to masz tą pozytywkę. No, słucha pozytywki. No jak słodko. No jak słodko. Znaczy ci zdjęcie zrobię. Tak ładnie wygląda. Chyba coś trzeba z nimi robić? Jest trochę głodny. Ech, chyba jak jesteście trochę głodni, to już mogę was nakarmić. Mogę? Sebastian, dobra, w pierwszej kolejce, dobra. Dziwne, że nie ma opcji, że można wybrać, kogo chce się posadzić. No ale trudno.
Mm-hmm.
Przeżyję jakoś z tym, z tym faktem. Nie wiem, czy w ogóle po prostu będzie ciekawać Sims trójka, ale Sims cztery nie ma dodatku takiego, żeby robić, żeby być tą nianią, żeby właśnie opiekować się tymi dziećmi.
Damina.
Więc pomyślałam, że właśnie mogę to zrobić w Sims trójce, skoro jest taki dodatek i, i właśnie można mieć taką karierę. To w ogóle jest dużo karier. W Sims trójce jest strasznie dużo karier niż w Sims czwórce. Surówkę, smażony ser, który wybrać? Dajmy smażony ser. Przez tą bluzkę, nie wiem czemu, ale miałam ochotę dać mu ten ser, bo on wygląda jak taki jeden ser Gouda i ser, nie wiem, może... Ja nie znam się na serach w sumie. Wygląda jak ser po prostu. <laughs> To rodzaje serów. Przez tą bluzkę. A ten zielony to ser pleśniowy, chociaż ser pleśniowy to jest chyba bardziej biały niż zielony, ale niech będzie. I tak wychodzi taka sama paćka. To jest chyba wystarczy, że obojętnie będę co im dawać.
Mmm, Bazoo.
Jest taki sam kolor. Sama wygląda ta paćka. To użyj. I może wziąć surówkę sobie. Ty co? Jesteś trochę głodna. No poczekamy, jak Sebastian sobie zje. Sebastian jak? Striker. Że strajkować nam tutaj.
Anush.
No to jak muzyczka przy pracy. Zawsze się lepiej pracuje, nie? Czemu to jest tak głośno? Ktoś tu... Co? Mi się wydaje, że to jest głośno strasznie. Nie, ja przypinę to. Może jakieś wezmę, nie wiem, latynoskie nuty, zobaczymy. Wyspiarski styl. O, niech się poczują, jakby byli na wyspie.
Mm. Mm.
Na Hawajach. Co?
Mm.
Brzydko pachnie. Ty zawsze brzydko pachniesz, kuźwa. Z tymi dziećmi jest nie tak. Ale dobrze, że to pokazuję, bo tak to bym nie wiedziała, co z nimi robić.
Mm.
Już najedzona jesteś? Już masz ten pasek? Szybko. Chyba szybko, bo zaraz się kończy, o dziewiętnastej kończysz. Bo to ty go zmień i daj jej szybko butelkę, bo tu już nie zdążysz nic, nic jeść. Ja to jest na, na podłodze.
Lazidi van? Uh.
No szybko, bo czasem leci. O dziewiętnastej zaraz przyjdę po, po dzieci i co? Będą niezadowoleni.
Hanufi.
Dobra.
Mwah.
Już on zapłacił? Możesz iść szybko, proszę. No już ci pokazuję. Twoja umiejętność opieki nad dziećmi nie pozostaną niezauważalne. Sebastian Striker był w świetnym nastroju, gdy przyszedł go odebrać. Zacznę o tobie mówić znajomym. O, dzięki, ziom. Nina Towarek właśnie zaprzyjaźniłeś się z wampirem. No zawsze zapamięta. To dobrze, że zapamiętasz. Tak? Raport opieki dziennej na koniec dnia. Sebastian Striker świetna, Belisa... E, Belisa? Belisama Hemlock? Dobra. Nina Towarek zarobiła dwieście dziesięć symulonów. Świetnie! No, cieszy mnie to. Naprawdę mnie to cieszy. Jeszcze się nakarmiła ją, no kurde, perfekt niania. Ale wyłącz już tą muzykę. Trochę mnie irytuje. O, możesz akurat pokaż, że jesteś dobrą nianią, nie siedzisz przed telewizorem i sprzątasz zabawki po dzieciach. Tak. Pokaż im. Pokaż, na co cię stać. No już, już. Sprzątaj. No super, że są zadowoleni. Widzicie, ja jestem super nianią, ale tylko w Simsach. W prawdziwym życiu to była tragedia jakaś. Jakbym miała się dziećmi opiekować, to bym prędzej, nie wiem. Prędzej bym zjadła jakieś warzywo niż kurde, nie, nie wiem. Nie no, nie chcę takiego sobie challenge'u robić, bo ja do warzyw to mam długie zęby. No dobra, no to ona już w sumie... No, w sumie no wszystko zrobiła, no nie ma nic do roboty. Może sobie jeszcze poglądać tą telewizję. No będziemy kończyć z tym pierwszym odcinkiem. Na razie będę robić jeden dzień, zobaczymy jak to wyjdzie w praniu. Będę jeden dzień, jeden odcinek, drugi dzień, drugi odcinek.
Gratulacje, Nina właśnie porobiła swoją umiejętność gotowania, osiągając poziom trzeci. Nina może kupywać nowe przepisy z księgarni. Super! Ale trochę za późno na kupywanie jakichś książek albo czegokolwiek w tej oto godzinie. Kupimy może w piątek. Zasłużysz? Jak tam twój poziom ogólnie? On już jest prawie... Niedługo byś miał drugi poziom. Fajnie. Lubię jak z przyjaźnią z tymi dziećmi. O, z nią, ja masz jako przyjaciółkę, ale ja go masz jeszcze jako znajomego. Z nim musisz się bardziej zaprzyjaźnić. Chociaż na ten poziom, jak ona ma. Z rodzicami to może nie do końca, bo oni tak przynoszą te dzieci i do mi to wszystko. Ani B, ani M, ani kukuryku, nie? No. Myślę, że ta seria może być ciekawa. To zawsze coś będzie się dziać. Ja też będę wam czytać tutaj co, bo tu jest po polsku, nie muszę wam tego tłumaczyć. Super. Dlatego wolę w trójkę czasami grać, bo tu też jest po polsku, a ja chciałam mieć spolszczenie po, spolszczenie po polsku właśnie tam w The Sims cztery, no no co? Nie wiem, jak to zrobić. Musiała mieć hakowaną, yy, hakowaną, tak to się mówi? Strollowaną grę? Pobraną ją nielegalnie? No może tak. Wtedy może by coś pykło. Ja widzę, masz poziom gotowania. Już trzeci, o. Dobrze. Możesz umyć ząbki. No chodź, chodź.
Oh, Gnorkel.
To ci cuchnie. A, ten talerz, no musisz go posprzątać. No to ci nie będzie cuchnął, nie?
To cię skołkuję.
Lustro bym musiała ci dokupić. Tak dziwnie bez lustra myjesz te zęby. Ja bym się dziwnie czuła bez lustra, nie wiem czemu. Ale to już tak jest po prostu zakodowane, że zawsze przy zlewie jest lustro w łazience. Widzisz, jak myjesz te zęby. Przynajmniej ja tak, i przynajmniej ja tak bym nie potrafiła bez lustra, no.
To jest śmieć.
Ja lubię patrzeć, jak myję zęby. Bardziej w Simsach. Zmyj. Możesz iść spać, bo trzeba rano wstać. Sama się robota nie wykona, nie? Myślę, że jeszcze podłogę zmienię, jakąś kolorową zrobię tutaj. Też będzie fajniej. Tak myślę. Dobra, no to Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, że taka seria was zaciekawi. Dawajcie łapeczki. Łapeczki zawsze mile widziane na moim kanale. Komentujcie, napiszcie, czy wam się takie coś spodoba, czy ktoś będzie chciał oglądać takie coś u mnie, bo nie ma tego za bardzo na YouTubie, a myślę, że warto właśnie taką serię zrobić, żeby właśnie pokazać, jak te kariery wyglądają od pierwszego do dziesiątego poziomu. Może kogoś to ciekawi, że może ktoś na przykład nie chce mu się dochodzić do tego dziesiątego poziomu, a przynajmniej będzie widział, jak to wyglądać i może akurat się zachęci, nie? No i dajcie mi jeszcze suba, zasubskrybujcie, zasubujcie mnie, <laughs> przepraszam, nie mam tego wypowiedzieć, zasubujcie mnie. Mój właśnie narzeczony się chyba ze mnie śmieje. No dobra, będę kończyć i widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!